Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmiku i pierwsze, co się rzuca w oczy, to ten makijaż. Tutorial do tego makijażu będzie kolejny po tym filmiku, więc wyczekujcie go, jeżeli Wam się podoba. I jak już się pomalowałam, to pomyślałam, że nagram coś luźniejszego, ale dalej związanego z tematyką oczywiście urodową. I jest to tag, który widziałam u Maksyneczki rok temu. Nazywa się Sleeping Beauty i bardzo mi się spodobał, więc jeżeli jesteście ciekawe odpowiedzi na pytania z tego tagu, to zapraszam do oglądania. I lecimy, będę tutaj zerkać na ekran, bo tutaj mam pytania. I numer 1, jaki jest Twój ulubiony sposób zmywania makijażu wieczorem? Chusteczki do demakijażu czy mycie twarzy? Chusteczki do demakijażu u mnie nigdy nie zagościły. Jakoś nie podoba mi się ten sposób zmywania. Czym te chusteczki są nasączone, nie wiem. Zawsze mam wrażenie, że nie domyją nawet mi dobrze makijażu. To nie jest taki miły, odświeżający sposób dla mnie. Więc ja twarz zmywam najpierw płynem micelarnym, oczy zmywam specjalnym płynem dwufazowym do demakijażu. Akurat teraz mam Nivea. Zwykle teraz były promocje na to duo i bardzo lubię ten płyn do demakijażu. Ten brałam, bo całkiem też dobrze się sprawdza. A później myję twarz żelem, olejkiem Oskia Renaissance Cleansing Gel i szoruję twarz taką gąbeczką z celulozy i to jest mój sposób na zmywanie. Zresztą filmik o mojej pielęgnacji dziennej, wieczornej mogłyście zobaczyć jakiś czas temu. Jak jeszcze go nie widziałyście, to go podlinkuję pod spodem. Drugie pytanie, jaki jest Twój ulubiony płyn do demakijażu i lub chusteczki? No właśnie powiedziałam. <laughs> Chyba nie przeczytałam dobrze tych pytań wcześniej. No właśnie, płyn do demakijażu Nivea. Obecnie tak naprawdę wiele, wiele płynów do demakijażu micelarnych się nie sprawdza, ale na ten moment jest to właśnie ten z Nivea. 3. Twój ulubiony sposób na zmywanie makijażu wodoodpornego. Również Wam powiedziałam o tym. Najcieńszy makijaż oczu zawsze zmyję tym płynem dwufazowym z Nivea. Świetnie mi się sprawdza, pięknie rozpuszcza mi makijaż. Wiele z Was pisało, że go bardzo lubi, inne pisały, że jej uczula i podrażnia oczy. Widać, jesteście wrażliwe na jakiś składnik. Mnie nie uczula żaden kosmetyk na świecie tak naprawdę, więc spokojnie mogę używać. I bardzo mi się podoba i mam go zawsze w zapasie, kilka buteleczek, jak jest promocja 2 za 1, to zawsze łapię kilka. I pytanie numer 4. Robisz peeling wieczorem? Jeżeli tak, to czego używasz? Na przykład szmatki, szczoteczki typu Clarisonic. Miałam Clarisonic, używałam, nie widziałam żadnej różnicy. Wcześniej też złuszczałam szmatką muślinową, mocniej pocierając. Również ta gąbeczka z celulozy zapewnia mi delikatne złuszczanie, ale takie, które powoduje odświeżenie mojej skóry, regenerację, usunięcie wszelakich suchych skórek, rozjaśnianie blizn, i wszelkich jakichś niedoskonałości, to zawsze to robię kwasami już od jakiegoś czasu i one najlepiej się u mnie sprawdzają, nic lepiej nie działa i w tej chwili są to płatki nasączone kwasem glikolowym, które również widzieliście w filmiku z moją pielęgnacją. To jest po prostu zbiór takich małych płateczków, jest ich tutaj 60 w opakowaniu. Cieniutki mały płateczek nasączony po prostu kwasem, przemywam sobie nim twarz i dla mnie to jest peeling gotowy, więc nie ma łatwiejszej i przyjemniejszej rzeczy. Numer 5. W pielęgnacji wieczornej wolisz kremy, oliwki, olejki, które? Kremy kiedyś lubiłam, bo to była jedyna opcja, w sumie krem na noc. Potem się ten jakby świat pielęgnacji rozszerzył, wyszły różne, albo ja się dowiedziałam, <laughs> coraz więcej jest też nowych produktów, takich jak sera, specjalne olejki i różniaste inne mieszanki. A mnie najbardziej przypadł do gustu ten stary Chapman Overnight Facial z serii Skinesis i to jest moje czwarte opakowanie i używam nadal z powodzeniem. Jedna pompka na całą twarz, tak sobie właśnie wklepuję w dłoń i potem wklepuję w twarz. Olejki się u mnie sprawdzają genialnie i wyciągnęły mnie z trądziku i jestem bardzo zadowolona teraz ze swojej skóry, więc na pewno kwasy i olejki to jest najlepsza droga. Ale też jeżeli chodzi o krem, to używam też Pepta Bright nadal. To jest moje drugie opakowanie, które już się kończy. I używam go regularnie, codziennie. I to jest taki krem z kwasem mlekowym, który ma też za zadanie nawilżyć skórę i rozjaśnić przebarwienia. Moje przebarwienia rozjaśnił w sposób świetny. Nadal używam, bo jeszcze jakieś drobne plamki są, żeby całkowicie wyrównać te koloryt po tych starych moich niedoskonałościach i bardzo wolno to idzie, ale te świeże bardzo szybko, jak miałam na policzku te świeże, to bardzo szybko mi to rozjaśnił, ale te starsze, naprawdę te takie drobne, podskórne, to dłużej troszkę schodzi, ale widzę naprawdę różnicę, więc Pepta Bright używam i używać będę. Numer 6. Twój ulubiony przeciwzmarszczkowy krem pod oczy. I no ja zmarszczki pod oczami mam, nie ma co ukryć, no taką niestety mam budowę gały i co zrobić, więc kremy przeciwzmarszczkowe to u mnie jest taki mus. I w tej chwili używam tata Harper i to jest Restorative Eye Cream. Nie jest to tani krem, ale naprawdę skład jego jest niesamowity. Używam go już też regularnie od jakiegoś czasu i zauważyłam napięcie skóry wokół oczu, jest na pewno bardziej nawilżona, odżywiona i zregenerowana. I myślę, że kupię drugie opakowanie, bo chyba to jest najlepszy krem pod oczy, jaki miałam, plus to piękne opakowanie w szklanej buteleczce z pompką i zauważyłam, im więcej zużywam, to w środku jest taki woreczek, nie wiem, czy widzicie taki, o, jest, widać taki woreczek i jakby próżniowo zapakowany jest ten krem, więc za każdym razem jak pompuję, to on się bardziej zasysa, więc też mam pewność, że te składniki są aktywne, świeże i cały czas muszą działać.
Możecie też zamówić z przesyłką do Polski Tata Harper, jeżeli Was to interesuje. Chyba na stronie naturissimo.com, ja stamtąd zamawiałam. Numer 7. Zdarza Ci się nie zmyć makijażu przed snem? Nie, nigdy mi się nie zdarza. To jest mus i no, bez tego po prostu czuję się totalnie brudna i wiem, że moja skóra cierpi i nie potrafię <laughs> funkcjonować z tą myślą, więc czasami jak mi się nawet zdrzemnie, to chyba tak mam to ustawione w głowie, że zaraz się budzę i biegnę się umyć buzię, porządnie wyszorować, tak jak to zawsze robię i wtedy po prostu mogę się oddać spokojnemu odpoczynkowi, bo bez tego ani rusz, naprawdę. I skóra zawsze dziękuje następnego dnia, więc to wpływa na wszystko i na samopoczucie i na ogólny stan cery, więc to jest ważne. Numer 8. Zasypiasz, czy kładziesz głowę na poduszkę i już śpisz, czy nie możesz zasnąć, czy zajmuje Ci to kilka minut. Zwykle zajmuje mi to kilka minut. Nigdy nie byłam takim śpiochem. Mój mąż na przykład kładzie głowę na poduszkę i od razu śpi. Ja zwykle muszę poleżeć kilka minut, tak uspokoić myśli i dopiero mi się udaje zasnąć. Numer 9. Mówi się, że powinniśmy spać 8 godzin. Jak to przeciętnie wygląda u Ciebie? No ja kładę się spać przeciętnie o 1:00, wstaję o 7:00. Jest to 6 godzin, nie 8 i mnie to wystarcza, czuję się wyspana i myślę, że nie ma tak co brać na serio dokładnie ile godzin powinniśmy spać. Tyle ile, nie wiem, przyzwyczailiśmy się, ile nam wystarcza, ile pasuje do naszego trybu życia i co najważniejsze, po jakim czasie czujemy się wypoczęte, to myślę, że nasz organizm najlepiej wie, więc mnie w tej chwili 6 godzin wystarcza, taki mam też tryb życia, że do tej późnej nocy siedzę i wcześnie rano muszę wstać, więc no tak się już złożyło i tak jest okej. Numer 10. Twój sekret na dobrze przespaną noc. Przede wszystkim właśnie uspokoić myśli, mieć przy łóżku wodę, żeby się napić przed snem wody. Ja bardzo lubię również włączyć relaksacyjną muzykę. Jeżeli Was interesuje, jakiej ja słucham, to również wrzucę Wam link na dole, bo ta muzyka niesamowicie mnie uspokaja. Bardzo lubię mieć przytłumione światło włączone, bądź jest to moja lampka nocna, którą jest bryła soli himalajskiej, bądź jest to, kupiłam ostatnio takie urządzenie, które wyświetla na suficie, kładzie się to na podłodze, wyświetla na suficie efekt takich fali, jakbyśmy były na basenie czy coś. Takie bardzo ładne, różne odcienie, zwykle wybieram niebieski i one się tak, wiecie, ruszają fajnie na suficie, wygląda jakbym właśnie była na basenie albo gdzieś w spa. Lubię też dobre zapachy, lawendę bądź jakiś spray do poduszek, właśnie taki uspokajający i mnie się to wszystko składa na dobry sen I myślę, że najlepszym sposobem jest zostawić jednak wszystkie problemy poza łóżkiem i udać się spokojnie na odpoczynek, bo bez tego jednak ani rusz, dajmy swoim organizmom się porządnie wyspać i odpocząć. I to by były wszystkie pytania. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało, tak i tak. I oczywiście, jeżeli macie ochotę go otworzyć, te z Was, które nagrywają kanały, to mają swoje kanały, to zachęcam do zrobienia tego tagu. No i widzimy się w kolejnych filmikach. Następny będzie właśnie ten z tym makijażem, więc do zobaczenia w tymże tutorialu. Pozdrawiam. Pa!